Jak się okazało, że dostał raptem jeden głos nad ustawowe minimum, to sala zawyła, a to skurwysyny, a kto na niego głosował? Jak można było tę kreaturę Pinocheta jednego w czarnych okularach wybierać na prezydenta Polski? W tym momencie, można powiedzieć, w umysłach tych ludzi dokonała się rewolucja. Oni raptem poczuli się, można powiedzieć, wolnymi Polakami. Przed chwilą jeszcze byli niewolnikami. Jeszcze, prawda, patrzyli na to widowisko i z takimi emocjami, że to będzie konieczne. Nie wiem, jak by się zachowali, gdyby się okazało, że na przykład został wybrany 90% poparciem. Ale jak ledwo z przewagą tam, nie pamiętam, trzech chyba głosów, w tym jeden ponad wymagane minimum, no to można powiedzieć, się wyprostowali i już byli niepodlegli.